Jump.
Siemanko, tutaj Energy Gamer, a ja wam pokażę, jak nagrywać dowolne filmiki z YouTuba. Potrzebny będzie nam YouTube Downloader Pro. No znaczy ja mam Pro, to będzie link do pobrania w opisie. I załóżmy, tutaj jest nasz filmik, jak zrobić dobry film na YouTuba. To mój poradnik, zapraszam, jakby ktoś nie wiedział. Kopiuj link. Chodzimy tutaj. Add download, download now. Filmik zaczyna mi się pobierać. Teraz przejdźmy do pobrania. Piszemy YouTube Downloader Pro i zaznaczamy to pierwsze, co nam wyskoczy. I to ten Downloader Pro. Polecam. I co? To by było na tyle. Zapraszam do następnego odcinka. Subskrybuj, aby być na bieżąco. Łapkuj w górę. Łapkuj, łapkuj. To mnie zachęca do następnych odcinków. Ja się z wami żegnam. Nara, yo.